Siema, siema moi drodzy widzowie, z tej strony oczywiście wasz ukochany youtuber Rogon, wiem o tym, kochacie mnie. Ja was też oczywiście, przynajmniej tych, którzy subskrybują obydwa moje kanały, bo z tego, co widziałem ostatnio, w sumie to dzisiaj coś się stało z filmem ostatnim, który wleciał na drugi kanał. Tak, wlatują tam też filmy od teraz. Postanowiłem, że będę wrzucał na zmianę gaming tu i tu. Czemu dzisiaj nie ma filmu? Ponieważ był sylwester, nie chciało mi się montować, przyznaję się bez bicia. Poza tym chciałem go spędzić z przyjacielem, no sami rozumiecie. Czas po prostu wolny chciałem sobie zrobić. Kolejna sprawa, jak zaczął się 2021 rok. Jaki jest mój plan na kanały ogólnie i na mnie? Postanowiłem przede wszystkim, że w tym roku zrobię kilka materiałów po angielsku. Tak, wiem, może to być dla was zaskoczenie, ale pomyślałem sobie, że czemu by nie. Może na start chociaż 3 wideo w ciągu tego roku będą po angielsku. Kolejna rzecz, postanowiłem, że w końcu rozdzielę materiały. Normalnie tutaj będzie vlog, tam będzie gaming. Tu vlog, tam gaming, tu vlog, tam gaming. Dzień na dzień nie będę wrzucał, ponieważ co prawda postanowiłem, że wrzucę w tym roku 300 filmów. Przyznaję się. Mam taki zamiar wrzucić 300 filmów, to jest moje postanowienie noworoczne dotyczące kanału. Już chyba dwa wleciały, albo jeden, nie jestem pewien. To będzie trzeci albo drugi w tym roku w każdym razie. Mam zamiar wrzucać je jeden dzień tutaj, drugi dzień tam. Wyjdzie mi 60 parę dni tam wolnego, spoko, myślę, że się przyda to. Tym bardziej, że w czasie szkoły, no wiecie, materiały będą raczej na zapas robione i ja je tylko będę sobie montował. Sam montaż mi też trochę zajmuje, więc no sorry. W wakacje na pewno będzie więcej tych materiałów, bo będę miał po pierwsze więcej czasu, po drugie też ze znajomymi się będę więcej spotykał i w ogóle sami rozumiecie chyba, o co chodzi. Nie miałem też siły wczoraj już po Sylwestrze nagrywać ani montować, bo byłem tak zjechany. Jeszcze nie mogłem usnąć, to bym chociaż zmontował w nocy ten film, gdybym mógł usnąć za dnia, ale nie, nie usnąłem. Kolejna rzecz, o której bym zapomniał prawie. Mam zamiar przejść z kontentu family friendly na nie family friendly. Nie wiem, jak się to przyjmie, no ale taka jest prawda, no. Content family friendly się wam ewidentnie nie podoba. Poza tym, no, co mam mówić, no. Sam nie oglądam zbytnio family friendly filmów na YouTubie. To jest chyba normalne, że to, co jest nie family friendly, się lepiej przyjmuje już w końcu życie. Na pewno też więcej siebie wam chcę pokazać, bo nie pokazuję wam w 100% mnie. Pokazuję wam cząstkę siebie jak na razie. No i chyba tyle. Na pewno będzie kilka materiałów odnośnie mnie, czyli Q&A. Zastanawiałem się też nad wprowadzeniem czegoś, co zobaczyłem na angielskim YouTubie, ale nie jestem jeszcze tego pewien, więc was, przepraszam, na amerykańskim, żeby nie było. No ale no co, no nie chcę was jeszcze w tym upewniać, bo sam jeszcze nie jestem tego pewien. No, także ja biorę swój tłusty zad do roboty i lecę. Trzymajcie się, nara. Oby wam ten nowy rok przyniósł coś dobrego. Szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia.